Hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Mm. Ym, chyba w dzisiejszym odcinku to zawalczę sobie Brockiem i zrobiłem już część wydarzenia nowego, który jest, które się kończy dzisiaj. Nie, jutro się kończy, dobra. Czy jak to oglądacie, to jest ostatni dzień tego wydarzenia. Walka z bossem. Yy, zrobiłem praktycznie wszystkie misje poza ostatnią. I no jest ciężka, zaraz zobaczymy, czy mi się uda. Spróbujemy, zobaczymy, kogo nam tutaj dobierze do zespołu. Hmm, co my tu mamy? Okej, ten chyba gościu jest dobry, a nas tutaj... O właśnie, strzelał w nas rakietą już. Ja już tu życie straciłem, widzę. Ojej, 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 dwie rakiety straciłem. Idzie w nas, zobaczcie, idzie w nas cały czas. E, nie bij mnie, nie bij mnie, czemu mnie bijesz? O, nie trafiłem go. Może trochę mu zadałem obrażeń, o dobra. Ale on zabrał życie. Moje życie zabrał, no co to ma być w ogóle? Kolego, czemu zabierasz moje życie? O właśnie. Jedną rakietą go załatwiłem. No nie zabieraj mojego życia, no, ale dziad. No i zobaczcie, prawie zginąłem przez to. A, zginę. No właśnie. Za późna reakcja. A to przez tego, że ten mnie tutaj no, zabiera znowuż, patrzcie, zabrał, zabrał kolejne życie, nie? Hmm. No zaraz nie zabijają tych adów. Zginą. O, już jest zły boss. A będzie mordował. Ja nie trafiłem go z rakiet. Członek drużyny pokonany. No ciekawe, dlaczego. Odciągnę ich trochę tutaj. Idą kolejni. Dobra, mam tego rozwalonego. A, nie trafiłem go, no wiecie co.
Tak, rozwali mnie? Nie. Było blisko. A, rakieta rozwali mnie. Ale rozwala wszystko. Jak leci, zobaczcie. A, zginę, nie? Dobra, no zabrał znowuż życie, no. Wiecie co? A, no właśnie, zginąłem. Nie dało się tego uciec, ominąć już. E, chyba jest po nas, coś mi się wydaje. dziesięć. Zabijajcie Ady, Ady zabijajcie. Dobra. trzy, dwa, jeden i sk- no i zaraz mnie... Widzieliście to? Czyżbym był jedyny już sam tylko? Tak, no to wygląda, że chyba ja zostałem. Nie zdążę uciec. Wiedziałem. No tak, słaba ta drużyna była, beznadziejna. Ten gościu mi tu zabierał. Wiecie, no słuchajcie. Yy... Nie, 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 nie zagram z nimi jeszcze raz. Nie ma mowy w ogóle. Yy... Ja też nie najlepszego robię damage'a, więc może sobie zmienię. O. I spróbujemy jeszcze raz. Jestem ciekaw, czy wam się udało pokonać tego bossa już. Zobaczymy, co tutaj Nita zrobi. O, Ems jest, tak? No dobra, okej. Tylko tutaj tak trudniej będzie, bo trzeba bliżej podejść na pewno do bossa. O. No. Coś się stało, że się zblokowałem. Oho, oho. Dobra. Muszę trochę się podleczyć. I wezmę tutaj życie, czy nie wezmę? Wziąłem życie. Nie, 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 nie. Strzelaj z tej rakiety tutaj. O, właśnie. Dobra, mogę sobie przywołać mojego tego. I będzie walczył z nim. Tak, ma zajęcie przez chwilę, boss. Wezmę sobie życie. To może mam szansę, to, że tak powiem, siedem tysięcy sześćset życia mam. Teraz oni też powinni wziąć trochę życia, wiecie, bo to...
I stankujemy go trochę. Naszym rekinem. Okej, mam trochę tego życia. Ważne, żeśmy nie zginęli, więc... O, już niedługo widzę, bo tam... Czyżby ktoś zginął? No, tego nie dałem rady ominąć. Dobra, mamy zabawkę tutaj. Dobra. Ja wezmę życie. A, zginę? Nie. Udało mi się. Przeżyłem. Czemu na tym, tą Emz? Nie, nie bi-. O, rany, zginę niepotrzebnie. No, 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 przeżyjcie to, przeżyjcie, przeżyj to, przeżyj to. Emz, przeżyj to. Bo jesteśmy blisko, żeby go pokonać. No czemu nie weźmie sobie... A nie, zginie. No tak. To samo zrobiła co ja. Połakomiła się na ten. Ale było lepiej, prawda? Dobra, słuchajcie. E, było blisko. Ale oni chyba nie chcą. Nie chcą zagrać, dobra. Było blisko, słuchaj. O, jeszcze raz? Aha, no dobra. Tylko z ktoś z kimś innym. O, teraz tu gram z dobrą Emz jakąś. Jest szansa, jest szansa. Zaklinował się? Nie. Dobra, to załatwiony jest. No. Ach, nie udało mi się, że tak powiem. O, tutaj ten ucieka i zaraz mu pomogę, bo widzę, że ginie. Najważniejsze jest tutaj, żeby w tej misji współpracować ze sobą jednak. Dobra, mam tego. Tego delfina. Czy to jest rekin? O, o zabili nam Emz. Tak na to wygląda. Trzeba się, że tak powiem, ewakuować na chwilę. Tam poszedł boss, dobra. Ja sobie wezmę życie.
To się wskrzesiła, Ems. Nie walcz z bliska w nią. Nie walcz z nim, z nim bliska. Okej. Boss se przyleciał. No, dalej, dalej. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie bij. Ole, mam mało życia. Ja cię kręcę. Słuchajcie. Dobra. Ja sobie idę po to życie, bo mam mało życia. Odpuść mi, odpuść mi to życie. Nie, no co się stało? No, ale jak? Nie mogłem się ruszyć. Czy on mnie za, czy, czy on mnie za ten? Dobra, znowuż jest ten. Minuta czasu, że będzie wściekły. To już jak będzie wściekły, to go nie pokonamy, ale obrażenia są dobre. Więc mam szansę, mam szansę to wygrać. No, pięć sekund jeszcze, tylko jestem pięć sekund. Dobra, weź sobie tą, tą. Tak dobrze jest.
I'm so gonna win everything.
Okej, super. A, zginę. Tak jest, zginąłem niechcący. Niestety e, to było głupie bardzo z mojej strony. Dobra, trzydzieści sekund. Ma tylko trzynaście tysięcy życia. O, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin. Dobra. Nie gin, nie gin. Ktoś zginął, widzę. Dobra. Ojej, jej, obaj członkowie, to teraz ja zostałem tylko. Teraz będzie nawalał w nas. Ojej, jej, jej. No, niestety. Jak już jest bardzo zły, to już jest koniec. A było blisko. Było blisko, słuchajcie. Dobra. Yy, nie ma co. Zagram sobie w jakąś inną jeszcze tutaj na ten. O, ucieczka z... Ucieczka z klejnotami. Dobra, zagram, spróbujemy tym brokiem. Okej.
It's time to level up. You gotta be kidding.
Dobra, jeden pucharek jest.
Oho. Zabrała mi Emz. No i tu mnie załatwiła. Druga Emz. No niestety. <laughs> Piękna porażka. Dobra. A tak jak nie nagrywam, to mi tak dobrze tu w tym idzie, no. A jak nagrywam, to tylko... O, właśnie. No cóż. Jak to mówią, trzy, dwa, jeden, start. Zobaczymy. O, nie trafiłem go. Tutaj był jakiś... Tu jest boss, tu jest przeciwnik nasz. To jest bo, tak? Dobra, okej, słuchajcie, weźmiemy sobie tutaj. Dobra. Tu jest Emz, słyszę. No, chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź ze mną tutaj, walcz ze mną, no chodź. Dobra, ucieknę sobie. Ktoś tam, ktoś tam ucieka. Już, teleportuje się. No, tu się teleportuje ktoś. Uciekł? Uciekł. Dlaczego uciekł? Dobra, żeby nie było, to ja też ucieknę. Chociaż cztery pucharki będę miał. No, ta... Przynajmniej mam jedną wygraną, słuchajcie. Dobra. Żeby nie było... O! Legendarny. No, zobaczymy, co dostaniemy. O! Gumisiowa nita? A co to znaczy gumisiowa nita? I jeszcze jakiś ten dostałem. Czekaj, zobaczymy, zobaczymy, co to jest za przebranie jakieś dla nity. A, taki z gumisiem. Dobra. A co tam? To jak mam, to na koniec odcinka sobie jeszcze zagram. Spróbujmy. Spróbujmy. Nie wiem, czy akurat to jest dobra postać do tej mapki. No, ale można spróbować. Myślę, że każdą można tutaj... O, ale tych robotów tutaj nabrało nam. Tu jest ten. No zabij go, zabij go, zabij go. Dobra. O, też Nita, zobaczcie. Aha, aha. Ja już tu prawie zginąłem.
No mało obrażenia robi strasznie te. Czas uciekać, no. Dobra, rozwaliłem mu tego, tego. Brokiem wolę lepiej, bo ma większy zasięg, słuchajcie, wiecie? No chodź tutaj, to chodź, no chodź. O, się tu biją. Kto, kto się bije, ten korzysta znowuż, tak? No, tutaj. Ale mnie rozstrzela, zobaczcie. Dobra, załatwił go mój ten. Mój gumi, mój gumi go załatwił. Chodź, panie robocie, chodź. No nie masz takiego zasięgu jak ja. Ojeju, ojeju. Było blisko, bym zginął, słuchajcie. O matko, tego robota tu puścił. Niech se tu go, tu go sobie rzuca. Ma więcej życia, słuchajcie. A ja mam dużo kryształków, także wolę sobie chyba przejść. No właśnie, gdzieś mnie tutaj goni. Gdzieś mnie tu goni. Zostało dwóch zadymiarzy, czyli ja i on. Nie ma go? Dobra. Zwabimy go. Teleportem go zwabię. A, ucieka. Dobra, zobaczcie. trzydzieści sekund. Uciekł. No niestety. Zwiał. Tak. No dobra, słuchajcie, to w tym odcinku to będzie wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja tego bossa jeszcze popróbuję. No jak chcecie tutaj, to możemy spróbować razem jutro jeszcze, więc yy, wysyłajcie zaproszenia. Yy, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to serdecznie zapraszam. I co? I tyle. Trzymajcie się. Hejka, pa pa.